Witam na kanale Marek Meram. Czego się najbardziej bać? Tego, co chcą rządzący, tak żebyś był posłuszną kukłą. Najbardziej uzależnia i ogłupia lęk. Lęk przed chorobami, przeludnieniem, klimatem, wojną, przed chorobami ogólnoświatowymi. Choroby, przeludnienie, klimat, wojna, choroby, przeludnienie, klimat, wojna. Lęk przed przyszłością, bo jesteś tylko niewolnikiem, a nie kimś, kto sam tworzy własną przyszłość i dlatego nie ma potrzeby się jej bać. Szybko, bój się bardzo, bój się teraz. Niektórzy zrobią wszystko, żeby tylko nie przyznać przed samymi sobą, że zrobiono z nich idiotów i bali się niepotrzebnie. Oni nie uznają żadnych argumentów. Wolą trwać w lęku, przerażeniu do końca życia. Przyssali się do lęku całą duszą. Czy jesteś jednym z nich? Cytat z księcia Niccolo Machiavellego. Ktokolwiek kontroluje ludzkie lęki, staje się panem dusz. A on to napisał na początku szesnastego wieku. I fragment mojej książki Rzeczywistość z drugiego tomu, białego, z tekstu Lęk równa się śmierć. Kiedy się nie boisz, to nie jesteś odizolowany od innych. Jesteś wolny od fałszywego przekonania o własnej, indywidualnej słabości. To potworne zagrożenie dla nieludzkiej władzy. Wolność. Wolność od lęku oznacza współpracę z innymi, jedność, siłę, całość, która jest większa od sumy składników. Przejść pewien punkt krytyczny, poza którym wspólnota jest na tyle silna, że szantaż lękiem nie działa. Ten, kto się boi, nawet jeśli przeżyje, to jakby nie żył. Kto się boi zmiany? Niektórzy przyssali się do lęku całą duszą. Czy jesteś jednym z nich?